Siemaneczko ludziska, jestem FoxGaamingpl. Dzisiaj znajdujemy się w Pokemonach Fire Red Version. Rozpoczynamy gameplay z tej jakże przepięknej gry. Welcome to the world of the Pokemon. Tak, tak nas witają tymi słowami profesor Oak, prawda? Gra całkiem, całkiem stara, nawet bardzo stara. No ale cóż, zawsze ten urok jest. Kim jesteśmy? Jesteśmy chłopakiem. Jak się nazwać? Ym, nazwiemy się... Jak się, znaczy, jak się nazywamy? Nazwiemy się Foxu. Ym, U. Okej. No więc dobra, right. So your name is Foxu, czyli tak, czy twoje imię to Foxu? Tak, to nasze imię, już ci powiedziałem chyba raz, więc... Tak więc tak. To jest jego... Nie wiem, jak to nazwać. Chrzestny, nie chrzestny. Ym... Gr... Wnuczek, o, wnuczek. I czy to jest, jak on ma na imię? Wybraliśmy mu Gary, czyli tak, to jest Gary. I remember now, now his name is Gary, teraz pamiętam. <clears throat> Dobra. Tutaj nas wita, już wprowadza do świata po... Dobra. Tutaj nas wita, już wprowadza do świata Pokemonów. I jak zawsze jesteśmy w naszym pokoju przed konsolą. Szkoda, że nie w ten sposób, prawda, lubiłem zawsze tak robić, zaczynać grę, gdzie w łóżku tak jakby. I tak się budzę, co nie kolejny dzień, budzę się. Normalnie wychodzę z pokoju, jak w każdej, w każdej wersji Pokemonów. Tu jest nasza mama, która... Oj, czekajcie, muszę myszkę wziąć po prostu z ekranu. Nasza mama, która mówi nam, że wszyscy chłopacy, albo wszyscy faceci w końcu wyjdą kiedyś z domu. Przynajmniej tak mówili w telewizji. I że profesor Oak na nas czeka. Tak więc ogólnie ta, ja tą serię będę prowadził w ten sposób, że będę przechodzić grę. Będę przechodzić grę taki pseudo speedrun. Yy, speedrun, nie speedrun tak naprawdę, bo sam nie wiem, jak to dokładnie nazwać. Ze względu na to, iż nie będę wszystkiego pokazywać, będę tylko pokazywać ym, przejście gry. Po prostu przejście gry bez żadnych takich dłuższych, prawda, wątków. Mm, jakby co, to możecie napisać też y, w, wiecie, w komentarzach, co o tym sądzicie, czy to jest spoko, czy nie, czy tak, czy nie, to, tamto, co pozmieniać. Ale dobra. Włączamy, znaczy włączamy, co ja mówię. Skipujemy naszą rozmowę z między Gar-, nie, między, jak on miał? Gary. Chciałem powiedzieć Garen. Dobra, więc wybieramy. Tutaj na maksa po prawej był ten, y, trawiasty Bulbasaur. W środku był Squirtle, po prawej był Charmander, czyli Pokémon, który mnie interesuje.
Tak więc, tak chcę tego Pokemona. This Pokemon is really energetic. Jest bardzo energetyzujący, nie wiem, jak to nazwać. Czy zmienić jego imię? Nie, nie chcemy jego zmieniać imienia. I'll take this one then. On sobie wybrał Squirtle, czyli kontrę na nas. Prawda, my zawsze, to zawsze tak wybiera cwaniak. Jak ja bym wybrał ja tego Bulbasaura, to on by wybrał Charmandera i typy, które nas kontrują. I teraz będzie walka z Garem. Tą walkę pozwólcie mi, że ją przeskoczę szybko, e, używając magicznego przycisku spacji. Ponieważ, no, dużo jest tam tłumaczenia, dużo tam czasu oczekiwania, tłumaczenia, że tutaj jest życie, tutaj jest X, tutaj tu dostajesz to, tak dalej, tak dalej. Tak więc ja to po prostu przewinę właśnie w ten sposób. E, przyspieszenie razy pięćset. E, walkę też już całą przeminę. Oj! Przegrałem! Czy ja przegrałem? <laughs> Kryta mi chyba walnął. Oj, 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 pierwszy raz zdarzyło mi się przegrać w pierwszej walce w Pokemonach ogólnie. Ja w Pokemony grałem już, gram już sporo części. Tutaj jeszcze go co pamiętam to... Ym, czy tą mapę można dostać? Nie można. To jeszcze nie teraz. <clears throat> Chodźmy sobie do naszej mamy. Też jeszcze nie jestem pewien, czy, czy nam się Pokemon... O właśnie. Musimy uleczyć swojego Pokemona. Tutaj Steam. Nie będę nic z tym robić. Po prostu niech sobie tam, prawda, nie wiem, klikają, ale żeby mi się często nie pokazywali tutaj. Ym, tak, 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 lecimy. Look, look! Wow! Wciśnij start, aby wyjść do menu. Taki pierwszy tip dostaliśmy. Enter. To jest nasze menu. Już to może sobie zapiszę. Yes! Time pięć minut. pięć minut już w to gramy. Jeju. Are you sure you want to save now and over with? Tak, chcę saving. Don't turn away. Kurczę, aż boję się teraz... Czekajcie, bo to jest w symulatorze, tak więc ja tutaj wezmę po prostu Ctrl S. Load game, save game, o, save game. Z shiftem się to robiło, dobra. Z shiftem się to przyspieszało.
Mamy pierwszą walkę pierwszego Pokemona. I to jest Bratata. Albo Ratata, jak kto woli. Level drugi. Ta gra będzie bardzo ciężka. Dun, dun, dun. Jest, aż mi się teraz przypomina, przypomina mi się chwilę, kiedy ja grałem jeszcze na, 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 na konsolach ogólnie w Pokemony. Na przykład w, to całkiem niedawno jeszcze grałem w White bodajże. Tak, w Pokemon White. Ym, na D S-ie. Fajnie się grało. Tutaj się od niego dostawało bodajże ym, właśnie Potion, czyli eliksir na H P. Dobra, przejdziemy przez tę trawkę. Mhm. Dalej, dalej. Nas zaatakuje Ratata pewnie. Jest i Rat... Nie, Ratata. P J. O, P J to sobie... Już mam mniej więcej jaki pl-, plan. Jakie Pokemony chcę kup-, kupywać. Jakie Pokemony chcę posiadać, że tak powiem. I to, to ja to, prawda, przyspieszę. To akurat przyspieszę. No i tak to, tak, tak. Ta muzyczka jest epicka, no słuchajcie, no. No i akurat się skończyła. Ale też jest fajna. Pójdziemy szybko tutaj do Poké Center. Um, yeah. Tyn, tyn, tyn. Ta muzyczka jest zawsze genialna, ta ting, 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 ting. We hope, we hope to see you later again. Czyli chcą jeszcze raz, y, chcą jeszcze raz mnie zobaczyć, ale przecież jak ja tam przyjdę, to zawsze będę mieć Pokemona chorego. Czyli to jest... Patrzcie, patrzcie, to jest taka ciekawostka. Ym, chcą, znaczy ta so-, siostra Joy chce, aby nasze Pokemony były ranione. Tutaj dosta-, musimy jakąś paczkę dla Oaka. No, dostaliśmy paczkę dla Oaka i teraz muszę się wrócić do, do głównego miasta. Powiedzcie ogólnie, czy mam przyspieszać takie dłu-, większe podróże, takie o, tym, y, przyspieszeniem. No to jest całkiem, nie wiem, takie cheatowanie, nie cheatowanie, to już tra-, ta, ta gra traci magię tą swoją, ale to wy zadecydujcie, czy mam, y, na spacji jechać, czy wolicie jednak, prawda, mm, grać <clears throat> w ten sposób jak ja teraz, gdzie nie przewijam. No i... O, no i w tych samych krzakach, serio. I znowu P J, no nie wierzę. Znaczy dobrze i źle, ja nigdy nie lubiłem. W Pokemonach właśnie ja nigdy nie lubiałem tego, że raz z krzaka na krzak nie można było przejść, w-, z krzaku do krzaku. Mm, albo z trawy do trawy, tak to nazwijmy, z trawy do trawy, bo, bo, bo Pokemon nas atakuje. Czasem to było irytujące.
Dobra, więc zrobimy to tak, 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 tak. Dobra, okej. Miejmy nadzieję, że tu na... Dobrze, nikt nas nie złapał. Pallet Town, czyli miasto Palet. <laughs> mm. Siema Oak, mam coś dla ciebie. Oh, Foxwell, how my old Pokemon. Fox to the lead. A, poke Pokebole musieliśmy dać. O, Gary już leci jak zwykle. Napalony. Napalony. Gary. Dobra, dajcie, dajcie nam Pokédex, bo wiem, że mi tu dajcie Pokédex. Dziękuję Pokédex i Pokebole, okej. Bardzo dziękuję. Też już sobie wyjdę. I czy to teraz się robiło, że podchodziło się tutaj do tej jego siostry i się dostawało mapę? Oj! Wziąłem i zacięło grę przez chwilę. Jest, teraz się właśnie dostaje Town Map, czyli mapę miasta. To dobrze, dobrze. Tak jak pamiętam. Tak jak pamiętałem, znaczy się, że trzeba było do niej iść i czekajcie, jeszcze teraz pójdę do mojej mamusi, prawda? Żeby nas uśpiła. W sensie zresetowała nam życie, prawda? No znowu wkliknąłem. Nigdy nie wklikujcie w Alt. Fajna muzyczka. No i wychodzimy. Yy... Z czego co pamiętam, to nie ma sensu chodzić po tych ludziach w naszym mieście i gadać z nimi, oprócz siostry Barego, Garego, sorry, Garego. Bo ona nam daje mapę, reszta już nic nie dawała, tylko tam gadała sobie coś tam o czymś, co później w przyszłości nam się przyda. To się nie o tyle co przyda, a może nas zaciekawić, bo później coś tam się robiło, z czego co pamiętam. Z, tam, z tego jeziorka coś tam było. <clears throat> Ale nie jestem pewien. Tak więc... Would Rattata find it. Siódmy level. I teraz uczymy się Embera, czyli podpalenia. Chyba. Nie wiem. <laughs> Chyba podpalenie, no bo jak inaczej to można nazwać. Ten typek nam dawał Pokebola? Nie. To był inny, który nam dawał gdzieś tu na początku, chyba. Jeszcze co pamiętam, bo oczywiście w, Poke w Fire Red grałem już bardzo dawno temu, tak więc... No, nie pamiętam wszystkiego. Charmander. A, miałem użyć Embera, chciałem wam pokazać naszego nowego spela. Albo umiejętność, <laughs> tak nazwijmy. Mm, Ember. Patrzcie, jak to pięknie wygląda.
Taki one shot, one kill. Jesteśmy zbyt dobrzy na niego. Przychodząc, wychodząc z krzaków, znaczy się, idziemy na północ znowu do naszego miasta jakiegoś. Wchodzimy do Poké Center, ponieważ musimy uleczyć nasze Pokemony. Dziękuję. Leczenie na pewno będę przyspieszać. Tu już nie ma, nie ma co, no, leczenie będę przyspieszać, bo to zajmuje trochę czasu. Um, czy coś tu trzeba było zrobić? E, nie chcę tam iść, nie chcę tam iść, tam, tam jest ogólnie droga do elitarnej czwórki, z czego co pamiętam. E, jednakże tam czeka na nas Gary. Z czego, mi się, z czego co mi się kojarzy, co nie? Bo tak jak mówię, grałem dawno, nie pamiętam wszystkiego. Udamy się teraz na północ cały czas. Jeżeli dobrze pamiętam, do miasta, gdzie będzie nas czekać Brock. No nie zatrzymuj nas. Ech. On nas będzie uczyć, jak łapać Pokemony, no przecież ja to umiem. Ja to przyspieszę, ja to przyspieszę, bo to jest najtrudniejsze, co może być. W każdej wersji Pokemonów ktoś musi nas uczyć. Ktoś musi nas uczyć... Ym, wiecie czego, no... Łapania Pokemonów. Czy tutaj... Oj, nieważne. Tutaj był gym, ja tego nie pamiętam, tej sali e, trening, treningowej, gimnastycznej, tre, trenerskiej. Tego nie pamiętam, nie, nie przypominam sobie, że tam, żeby tam była. A możliwe, że tam był ostatni trener, ale to nieważne. Przechodzimy przez trawkę, prawda? Przechodzimy przez ten korytarz. Forest, czyli jesteśmy w lesie. Tutaj pamiętam, że można było Pikachu złapać. Okej, ty nie chcesz ze mną walczyć. Siema, ty chcesz ze mną walczyć. Masz. Czasami te muzyczki są takie fajne, a zarazem takie dziwne. W sensie nie o tyle co dziwne, a wiecie, takie psychiczne, takie ooo. Ale dobra. W tym momencie sobie zakończymy nasz odcinek. Taki wstępny odcinek. I od razu zabieram się na nagrywanie nowego, bo fajnie mi się gra, po prostu fajnie mi się gra i teraz gada na temat Pokemonów. Dawno w nie nie grałem, więc tak jakby będzie fajnie też ta muzyka. Będzie też fajnie tak kontynuować tę serię, przynajmniej dla mnie. Tak więc wy napiszcie w komentarzach, co o niej sądzicie. Ja będę wrzucać odcinki, odcinek za odcinkiem teraz bodajże. Zależy, jak mi się to wyrenderuje, w jakim momencie. Ale jeżeli wyrenderuje się szybko, to dwa odcinki polecą ciach ciach. Dobra, to na razie, do następnego odcinka. Yo, lecę nagrywać.